Siemanko, witam na kanale LootBox, ja jestem Patryk. Jeżeli nie wiecie, jest to kanał poświęcony newsom ze świata gier oraz filmów. Nie są to kolejne ciekawostki, lecz informacje ze świata popkultury. Odcinki będziemy starać się wypuszczać każdego dnia. Powiedziałem wypuszczać, ponieważ kanał będę prowadził wraz z Denym, czyli moim dobrym kolegą. Od czasu do czasu będą pojawiać się filmy specjalne, na których poruszymy oraz rozwiniemy dosłowny jeden temat po prostu. Nie zabraknie też streamów. Aha, no i jeszcze strzel łapkę w górę oraz suba, żeby nie przegapić najnowszych newsów. A w dzisiejszym odcinku na Super Bowl zobaczyliśmy mnóstwo nowych zapowiedzi, w tym m.in. zapowiedź Avengers Endgame, czy chociażby ósmego sezonu Gry o Tron. Nie zabrakło też trailera Toy Story 4. O aktorze, który możliwe, że przywdzieje strój Batmana i wiele, wiele więcej. Oglądajcie. Zacznijmy może od gier. Ostatnio w Fortnite miał miejsce event, w którego centrum był Marshmello. Okazało się, że ten właśnie event, a dokładnie mówiąc koncert, był strzałem w dziesiątkę, albowiem występ oglądało na żywo 10 milionów graczy. Co by nie mówić o Fortnite, to trzeba przyznać, że eventy to potrafią robić. Resident Evil 2 Remake trafił do nas niedawno, bo lekko ponad tydzień temu. Jak się okazuje, do gry zostały już stworzone mody. Jedna z modyfikacji autorstwa użytkownika DPO23 nadaje bohaterom niecodzienny wyraz twarzy. Nie wiem, co siedzi w głowie twórcy, <laughs> ale nie no, propsy.
It's time to go. Hey, Marvin. We need to get you to a hospital right now.
No, save yourself.
Come on, I've got you.
No!
W innym modzie przywrócono znaną z oryginału kamerę. W przeciwieństwie do odświeżonej wersji, umieszczona jest w konkretnym miejscu danego pomieszczenia i nie możemy nią sterować. Jeżeli chcielibyście cały odcinek poświęcony modom do Resident Evil, dajcie znać. Obiecuję, że wyszukam dla was same perełki. Na planie o Wiedźminie zobaczyliśmy nowych aktorów. Będzie to szkocki aktor Blair Kincaid, który wcieli się w Crach an Craite'a, czyli jednego z władców Skellige. Zdjęcie, które widzicie, pojawiło się na Instagramie Gai Mondadori, która wcieli się w nieznaną postać. Ciekawe, co wyjdzie z tego wieśka. Ja mocno trzymam kciuki, bo jak mi się gra o Tron zaraz skończy, to muszę mieć jakieś lekarstwo na kaca. A propos gry o Tron, dostaliśmy śmieszny teaser, parodię na evencie Super Bowl. Spot połączył markę Bud Light oraz Game of Thrones. Pamiętajcie, że początek finałowego sezonu już 14 kwietnia. Zobaczcie więc zwiastun, na którym zobaczyć możemy zmutowanego górę, jak i jednego ze smoków Daenerys. W filmiku znajdziemy też wiele odwołań sytuacyjnych do głównej sagi, jak na przykład krzyk Ellarii Sand w czwartym sezonie.
Giddy up, Peanut!
Zostańmy przy Super Bowl, ponieważ nie mogło na nim zabraknąć materiałów z Toy Story 4. No powiedzcie, kto nie zna Toy Story? Zobaczcie to piękne spotkanie po latach Pip z Woodym i spółką.
I've looked at clouds that way, but now they only block the sun. I've looked at clouds from both sides now, from up and down, and still somehow it's clouds' illusions I recall. I really don't know clouds
I don't belong here!
at all.
The panic is attacking me! Oh boy. Golly, Bob, howdy.
Jak wiemy, Ben Affleck ostatnio porzucił swoją rolę, dlatego rola Mrocznego Rycerza jest do wzięcia. Jednym z aktorów, który bardzo możliwe, że wcieli się w tytułowego Mrocznego Rycerza, będzie Ben Barnes, czyli aktor znany m.in. z Punishera, czyli serialu na Netflixie. Wydaje się on być zainteresowany rolą w kinowym uniwersum DC. Co więcej, Barnes zamieścił w mediach społecznościowych fanowską grafikę, na której możemy zobaczyć go w stroju rycerza Gotham. Oczywiście nie jest on jedynym aktorem, o którym mówią plotki. Innymi twarzami łączonymi z produkcją są chociażby Jon Hamm czy Jack O'Connell. Na koniec zostawiłem najważniejsze, czyli spot Avengers Endgame. Właśnie na wcześniej wspomnianym Super Bowl zobaczyliśmy również zapowiedź czwartej części Mścicieli. Krótki, ale pokazujący dość dużo. Większą analizą zajmiemy się już niedługo, bo możliwe, że nawet w tym tygodniu. Zobaczcie zwiastun i podziwiajcie. Wiem, że czekacie na koniec gry. Tak, to jest polski tytuł Endgame. I tak szczerze, to nie jest on zły. Jest to też koniec tego odcinka. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam do subowania, łapkowania i udostępniania. Z góry wielkie dzięki i zapraszam na jutrzejszy odcinek, który poprowadzi już Denny. Trzymajcie się, cześć!